Siemano, ja jestem Tesia, PL22, UK3. Dzisiaj opowiemy sobie parę słów o aktualizacji najnowszej, bo ostatnio rozszerzono informacje na jej temat. Ale zanim to nastąpi, klikniemy pojedynki. Trzeba klikać pojedynki w obecnym dniu, no bo jest kasyno, lecą żetony, no i do tego wiadomo, kaska, nagrody z paska, <laughs> o, nawet nie czuję, kiedy rymuję. Dobra, pojedynki. O, dzisiaj są oponki jako ostatnia nagroda na pasku. No widzicie, jak tutaj mam w miarę wyklikane pojedynki dnia dzisiejszego. Tak mi przypasowało czasowo i w ogóle. Dobra, klikamy. Czy tutaj? O, dobra, ostatni. Misję jakąś sobie też klikniemy. Nie wiem, może jakąś fajną, bo takie słabe teraz są. Dobra, niech będzie ta ligę. Czy ja klikałam ligę standardowo? Na pewno nie klikałam ligi, zawsze o tym zapominam, zwłaszcza na filmie. Dobra, dobra. Z ligi jest energia, także kozak, lubię energię. Dobrze mi się na niej gra. Też trzeba wyklikać dzisiaj wszystko. To znaczy trzeba. No nie trzeba, tylko chcę to po prostu zrobić. Jak skończę to robić na polskim, no to zrobię jeszcze na angielskim i przejdziemy do omawiania aktualizacji. I ostatni, dobra, niech będzie ten. Dobra. Serwer angielski, pojedynki. Tutaj mamy mniej, no bo wiadomo, ten serwer zaczyna się jakby godzinę później. To znaczy, no północ według tych stref czasowych jest godzinę później, czyli o naszej pierwszej. Dobra. Tutaj skończyliśmy i klikamy sobie. 3, a nie. Tutaj było, jeszcze tu. Ile tam jeszcze ich zostało? 2. 2 i w lidze 3, bo tutaj nie mam w pełni rozbudowanego prywatnego klubu walki, więc nie mam 4 ataków. Mam nadzieję, że w najbliższym czasie to uzyskam. Póki co mam 3 ataki, ale się tym nie przejmuję, bo i tak mam 12 punktów ligowych z tego paska na zapas. Także nie czekam pełnego czasu, tylko połowę, nie całą połowę. Dobra, 2 pojedynki jeszcze. Najważniejsze, że uda mi się to zrobić w tej dobie. Tutaj też Enkę chętnie przygarnę. Dobra.
No to przechodzimy do rzeczy. To jest forum amerykańskiego Hazeta. Tutaj widzicie, będzie event wielkanocny. Event wielkanocny wystartuje 9 kwietnia, będzie trwał do 15 włącznie. Standardowo będzie można zdobyć Hopsie, Twiniego chyba i Tuptusia bodajże, tak miał chyba na imię w polskiej wersji. Dobra, no wiadomo, będzie można zdobyć dekoracje wielkanocne dla domu, pewnie dodadzą jakieś nowe niż tak jak ostatnio. Bo ostatnio co event dodają te nowe, no to może będą też teraz. Oraz podwójny tydzień, tydzień podwajania, wiadomo. Po kolei. Pojedynki, energia, pralka, lumpeks, treningi, exp i monety. Fajnie, lubię ten event, tydzień podwajania jak najbardziej na plus. Każdy to lubi, mam nadzieję, chociaż teraz jest cały tydzień Enki i to jest masakra. Ja lubię Enkę, ale klikać codziennie tyle Eny, jak jeszcze czasami jeszcze vouchery się aktywują, o matko. Dobra. No to co, no event jak event, tak? No jak co roku. Ale fajnie, pewnie będą znajdźki, tam też exp do zdobycia, oponki, 5 oponek jak zawsze. No, będzie fajnie. Dawno jakiegoś takiego nie było ze znajdźkami, ja chętnie przyjmę nagrody. <laughs> Dobra. Tutaj kolejne. Sezony, czyli to, co Was najbardziej interesuje. Muszę się napić. Od tego mówienia chce mi się pić, sorry. Dobra. Więc jakie będą nagrody? Tak jak mówiliśmy wcześniej, części specjalnego setu. W tym sezonie to będzie sezon żuka. Dobra. Pączki, czyli oponki, monety, sety broni, zestawy, znaczy zestawy, co ja gadam, punkty, treningi, no i exp, wiadomo. No takie standardowe nagrody, no bo co może być nagrodą w tej grze, to będzie do zdobycia. Lecimy dalej. Za co będą przyznawane punkty? Najważniejsza sprawa, czyli w czym będziemy plusować naszą aktywnością? No to będziemy plusować w tym, co jest właśnie tutaj wymienione. Oczywiście będziemy zdobywać punkty z zadań eventowych, tak? No zrealizujemy zadanie, dostajemy punkty. Zabycie top 3 w Hero Consolo to jest super, naprawdę, mimo że ja rzadko kiedy jestem top 3, no bo jednak PL22 jest pełen aktywnych graczy, często wszyscy są na równym poziomie, różnimy się tam paroma punktami, na przykład w tych petach lecimy ostro. Dobra, no to zabycie top 3, zabycie top 10 to częściej mi się udaje i zabycie top 100, no to standardowo uda się to dużej części osób, tych aktywnie grających.
Za to są punkty sezonu. Tutaj teraz zdobycie top 3 w turnieju, no to akurat też realizuję dosyć często, więc fajnie. Top 10, no ja mam tak, albo mam to, albo mam to, więc z tego punkty mi wpadną na 100%. Zabycie top 100, no czasami tak się zdarzy, że jestem tam na 15, 14, coś takiego, jak odpuszczam tą dziesiątkę, to wtedy też dostanę jakieś punkty, bardzo miłe, oczywiście na pewno będzie ich mniej, no bo z jakiej racji ktoś miałby dostać więcej punktów niż ten, kto jest w top 3, prawda? Dobra. Za pojedynki. No to wiadomo, tak jak ten pasek jest, no to będziemy mieć też tutaj punkty tej aktywności sezonowej z pojedynków. Z walk ligowych. Fajnie, fajnie, no będzie to docenione jeszcze bardziej, bo czasami ten pasek nagród to jest taki masakra, nie wiem, jakieś tam załóżmy, ile tam, 2,5 tysiąca expa, 4 punkty i jakiś przedmiot epicki, gdzie większość osób śmiga w setach chociażby ligowych i te epiki to rzadko kiedy się przydają, co najwyżej na HC ze sprzedażą, także fajnie. I z walk kryjówkowych, no wiadomo, akurat tych ja trzaskam bardzo dużo, mam nadzieję, że to będzie coś w stosunku do ich ilości, no po prostu, tak. Dobra. To jest tylko przykład i mogą być różne te aktywności z każdym sezonem. Dobra. Wszyscy dostaną specjalny efekt, to mówiłam film wcześniej, efekt specjalny. W pierwszym sezonie wszyscy gracze dostają bonus do podstawowej intuicji w walkach przeciwko innym graczom. No czyli po prostu walczymy przeciwko innym graczom i wtedy nasza intuicja jest podniesiona o parę procent, zgaduję. No i tyle, i tyle. Bonus będzie tylko biorąc udział w tym. Dobra. No i wiadomo, może być wzmacniany przez zbieranie punktów, prawda, tych sezonowych. No i teraz tak, to jest forum z HZ Stanów Zjednoczonych, a teraz na forum niemieckim jeszcze wyciekło takie coś. Grafika wyciekła, jak to będzie wyglądać, to znaczy wyciekła, no została tam wrzucona. Proszę. Taka, w zasadzie tutaj mam powiększoną troszeczkę. Nie wiem, czy to jest oficjalna, no raczej tak, bo po co ktoś miałby teraz tak niedługo przed premierą rzucać nieoficjalną. Będą przepustki sezonowe, no to jest faktycznie trochę pay to win.
Chociaż nie wiadomo, na jakiej zasadzie to będzie, no bo nie wiadomo, ile to będzie kosztować. Może to będzie kosztować 5 oponek, no wątpię tak szczerze i uczciwie, ale może to będzie kosztować 10, 5, nie wiem, może będzie tanie. No i tak, uzyskując tutaj, widzimy jakieś progi. Będzie można zdobywać nagrody. Te są za darmo, te są za... Znaczy te są za darmo, a te są za oponki. Chociaż tak patrząc na tą grafikę, to może to będzie na zasadzie, że to jest za darmo, a tutaj kupujesz te oponki, o, i odblokowujesz to. No jeżeli to będzie kosztować tyle, to ja na pewno nie będę uczestniczyć w tym Season Passie HZ-owym. No nie, aż tak mi nie będzie zależało na tych rzeczach, żeby płacić za to oponki. O, tutaj widać set do zdobycia, chyba, albo to jest po prostu symbol pojedynków. Może tak, może tak, może to jest symbol pojedynków tej rywalizacji, no bo pięść, ale tutaj jest podgląd setu, tutaj widać te elementy, to jest ten set żuka, tak, tam chrabąszcza, żuka, no. No i tyle w zasadzie z nowości. No fajnie, ale mam nadzieję, że to nie będzie drogie, bo dużo jest graczy free to play, albo takich kupujących parę oponek miesięcznie, żeby kupić wspomagacz. Wydaje mi się, że na polskich serwerach nie będzie aż tylu, na pewno będą, ale nie żeby większość kupować tego. Raczej będą jechać na tym free. No i takie jest moje przeczucie, ale co ja tam wiem, może się mylę. Dobra, jeszcze na koniec filmu klikniemy sobie pojedynek, bo tak mi się wydaje, że już się odładował. Tak, naładował się. Klikamy pojedynek. Misję jeszcze klikniemy. Dobra, niech będzie ta. No i tutaj pojedynek. Dobra, dzięki Wam serdeczne za oglądanie. Jeżeli się podobało, to zostawcie łapkę w górę, suba i zapraszam do obserwacji kanału i do następnych filmów. Pa, pa!